Wyobraź sobie, że właśnie umarłeś. Twoje ciało owinięto w płótna, a kapłani szeptem odmawiają modlitwy. Obok ciebie kładą zwoje zapisane dziwnymi znakami. To nie są zwykłe modlitwy. To instrukcja przetrwania w zaświatach. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że śmierć to dopiero początek i że jeśli znasz odpowiednie słowa, możesz oszukać samą śmierć. Dziś przyjrzymy się jednemu z najbardziej fascynujących dzieł starożytności – Księdze Umarłych. Czy naprawdę zawierała sekret nieśmiertelności, a może była tylko psychologicznym sposobem, by pogodzić się z nieuniknionym? Księga Umarłych nie była jedną, konkretną księgą. To raczej zbiór zaklęć, modlitw i instrukcji, które miały pomóc duszy w podróży przez świat zmarłych, Duat. Każdy zmarły musiał przejść tam serię prób, by udowodnić, że jest godzien wiecznego życia. Te teksty zapisywano na papirusach, układano w sarkofagach lub malowano na ścianach grobowców. Niektórzy nazywają ją nawet pierwszym przewodnikiem po zaświatach, jakby Egipcjanie stworzyli swoją wersję podręcznika życia po śmierci. Ale co tak naprawdę było w środku? I dlaczego przez tysiące lat nikt nie odważył się zignorować tych słów? Egipcjanie wierzyli, że po śmierci dusza człowieka, zwana Ba, musi przebyć długą i niebezpieczną drogę. Wędrowała przez ciemność, demony i jeziora ognia, by ostatecznie stanąć przed sądem Ozyrysa. I właśnie tutaj Księga Umarłych okazywała się nieoceniona. Każdy rozdział to jak kod dostępu, konkretne zaklęcie, które trzeba było wypowiedzieć, by przejść dalej. Nie znałeś słów? Nie przechodzisz. A w świecie egipskich bogów oznaczało to jedno – wieczne zatracenie. To trochę jak gra, w której każdy poziom wymaga znajomości hasła, tyle że stawką była twoja dusza. Najbardziej znany fragment księgi to sąd Ozyrysa. To tam serce zmarłego kładziono na wadze, a po drugiej stronie znajdowało się pióro bogini Maat, symbol prawdy i porządku. Jeśli serce było cięższe od pióra, dusza trafiała do pożeraczki zmarłych, potwora o głowie krokodyla i ciele lwa. Jeśli natomiast waga się wyrównywała, zmarły mógł żyć dalej, w raju zwanym Polami Ijaru. I właśnie tutaj wchodzi w grę magia słów. Księga uczyła, jak usprawiedliwić się przed bogami. Zawierała tak zwane negatywne wyznania. Zmarły mówił: nie kradłem, nie kłamałem, nie zabiłem, nie oszukiwałem ludzi. Brzmi znajomo? To jak starożytny pierwowzór dekalogu, zasady moralne, które miały wagę większą niż śmierć.
Ale dlaczego Egipcjanie byli tak przekonani, że słowa mogą otworzyć bramy wieczności? Bo wierzyli, że moc słowa to inaczej moc stwórcza. W ich mitologii świat powstał, gdy Bóg Tot wypowiedział imię rzeczy, które miały istnieć. Więc jeśli słowo mogło stworzyć świat, to mogło też przywrócić życie. Dla nich magia i religia nie były przeciwieństwami, były tym samym. Kapłan był magiem, a modlitwa zaklęciem. Nie chodziło więc tylko o wiarę, ale o praktyczną wiedzę o śmierci, przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Czy Księga Umarłych faktycznie dawała życie po śmierci? Z naukowego punktu widzenia oczywiście nie, ale psychologicznie jak najbardziej. Dawała ludziom poczucie kontroli nad tym, czego bali się najbardziej. Pokazywała, że nawet śmierć da się przechytrzyć, jeśli tylko znasz odpowiednie słowa i jesteś wystarczająco czysty. To nie była bajka, to była nadzieja, zamknięta w papirusie, spisana tuszem z sadzy i miodu. A może coś jednak w tym było? Bo przecież mimo że minęły tysiące lat, imiona tych, którzy wierzyli w życie po śmierci, wciąż żyją. Czy to nie jest właśnie forma nieśmiertelności? Księga Umarłych to nie tylko starożytny tekst, to zwierciadło ludzkiego pragnienia, żeby istniało coś więcej. Egipcjanie nie bali się śmierci, bo wierzyli, że przygotowali się na nią lepiej niż ktokolwiek. A my? Po kilku tysiącach lat wciąż zadajemy to samo pytanie. Co czeka nas po drugiej stronie? Jeśli podobała Ci się ta podróż do świata starożytnego Egiptu, zostaw łapkę w górę i subskrybuj Historię w skrócie, aby nie przegapić następnych odcinków. Na dziś to tyle. Do zobaczenia w następnych materiałach.